Chciałem się z wami podzielić takim słowem, które tu już też zostało wspomniane przez Maćka, a wypowiedziane przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. To jest słowo z 6 rozdziału Ewangelii Jana. Może otwórzmy ten 6 rozdział Ewangelii Jana. Wiecie, tak dzisiaj rano, kiedy rozważałem to słowo, kiedy nawet wczoraj wieczorem myślałem o tym, miałem taki obraz przed sobą. Przyglądałem się pracy człowieka. Człowiek, widziałem, zamyślał w tych swoich myślach o Panu, gdzieś dumał, coś zapisywał. I tak sobie właśnie w sercu myślałem, Boże, jak to dobrze czasami być w takiej duchowej kuchni. W kuchni fajnie przebywać. Każdy z nas to wie. Kto powiedziałby mi teraz, że w kuchni jest źle przebywać, kiedy jest robione jedzenie, to bym powiedział, że chyba ma jakieś problemy z żołądkiem. W kuchni jest dobrze przebywać, kiedy to jedzenie, kiedy czujemy tą woń tego posiłku, myślimy sobie, no to będzie coś smacznego, to będzie coś dobrego. No za chwilę będzie następny etap, czas spróbować. I tak właśnie, kiedy wczoraj patrzałem, to właśnie w tym mogłem się też zachwycać, że tak jak pokarm dla tego ciała i chociaż on chwilowy, chociaż to rzeczywiście jest tak, jak mówimy, że tyle roboty, a tak szybko zjedzone, to jest niesprawiedliwe. Tak ten pokarm duchowy potrzebuje też wysiłku, potrzebuje pracy i ma dużo lepszy efekt. Pan Bóg to lepiej uczynił, naprawdę dużo lepiej, można powiedzieć, doskonały swój pokarm obdarzył dużo lepszym przeznaczeniem i dużo lepiej może on być wykorzystany na wieczność. To wiemy, chwała Bogu za to, ale jest jedno, słuchajcie, co Bóg ostrzega, przed czym ostrzega. Tutaj właśnie w tym 6 rozdziale Ewangelii Jana widzimy tą całą historię, począwszy od nakarmienia, począwszy od tego, że chcieli obwołać Jezusa królem. Jezus w tym 15 wersecie tego rozdziału, poznawszy, że zamyślają podejść, Jezus poznawszy, że zamyślają podejść, porwać go i obwołać królem, uszedł znowu na górę sam jeden. On doskonale wiedział, jak zmienny jest człowiek. On doskonale znał człowieka. W tym drugim rozdziale, ostatnim wersecie czytamy, że nie potrzebował żadnego o człowieku świadectwa. Znał człowieka, że dzisiaj człowiek jest tutaj, jutro może być gdzie indziej. Ale on był inny, on był stały. Chrystus był stały w tym, co robił, w tym, co mówił, w tym, jaką miał relację z Ojcem. Był stały. Każdego dnia był z Ojcem. On w momencie nawet, kiedy go chcieli obwołać królem, przecież dzisiaj byśmy, można powiedzieć, specjalnie jeszcze nachodzili na ten tłum, może jeszcze byśmy specjalnie się gdzieś wyżej postawili, żeby tylko mnie z nikim nie pomylili.
Kiedy chciałby mnie obwołać królem. Może byśmy jeszcze faktycznie jakieś sobie poczynili piedestały, żeby tylko stanąć na wysokości, no to mogę zostać królem. Taki jest człowiek. Ale Chrystus właśnie znał tego człowieka. On nie potrzebował, żeby człowiek go nazywał królem. On potrzebował wykonać Bożą wolę. Nie chciał być na jakichś wyniosłościach ludzkich. On chciał uwielbić swojego Ojca. On chciał naprawdę wykonać wolę swojego Ojca. I dzisiaj można powiedzieć, diabeł, tak jak wiedział, jak nie zwycięży Chrystusa, chociaż próbował go również w ten sposób podejść. Może uda się pychą. Może uda się przez ten lud, może uda się przez to, że obwołają go za chwilę królem. Może uda się przez to go pociągnąć w jakąś nieprawość, w jakiś zły czyn, w jakiś grzech. A jednak się nie udało. Dzisiaj tak samo próbuje lud Boży. Może siądź wyżej, człowieku. Może daj to krzesełko swojej cielesności, niech sobie wygodnie zasiędzie. Pozwól jej, żeby chociaż troszeczkę miała przyjemności. W niczym tego nie widzimy. Gdzie Chrystus odszedł? Czy odszedł, żeby sobie pomyśleć, jak mógłby w sumie wykorzystać to tych ludzi? Nie, odszedł do Ojca swojego. Spędził tam czas ze swoim Ojcem. Wiemy o tym z innych fragmentów Bożego Słowa. Wiele czasu spędzał, noce spędzał na modlitwie do Ojca. I tak też tutaj było. I za chwilę widzimy, że rozstrzyga się naprawdę jedna z takich, bym powiedział właśnie jak się przyglądam, wielkich bitew. Wielkich bitew. Chrystus wiedział dobrze, co będzie za chwilkę. Chrystus wiedział, że za chwilę z tego wielkiego, można powiedzieć, euforycznego, takiego, można powiedzieć, entuzjastycznego ludu, za chwilę będzie inna sytuacja. Za chwilę będzie mówił do ludzi o tym, że kto go spożywa, że kto będzie jadł ze stołu Bożego, na którym jest ciało i krew Jezusa Chrystusa. Kto będzie spożywał z tego stołu Bożego, ten żyć będzie. Ale Jezus Chrystus również wiedział dobrze, że kiedy te słowa mówił do ludzi, wiedział dobrze, że jeśli Ojciec nie przyprowadzi człowieka do Chrystusa, to człowiek sam nie jest w stanie tego zrozumieć. Nie jest w stanie sam przyjść do Chrystusa. Nie jest w stanie sam uwierzyć w Jego słowa. Tak to się też dzisiaj odbywa. Dzisiaj się nic nie zmieniło. Ojciec mówi, wielu mówi dzisiaj Bóg, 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 Bóg. Ojciec prowadzi do Syna. Mówi, to jest mój Syn. W nim jest zbawienie. W nim jest uratowanie. W nim jest odkupienie. Jeśli będziesz mu posłuszny, możesz do mnie mówić, Panie, Panie, nie wejdziesz.
Możesz do mnie mówić, Boże, nawet krzyczeć. Nie wejdziesz, to jest mój syn. Dałem go po to, żeby w nim dać człowiekowi ratunek. Inaczej nie da rady. Czytamy o tym w tym 44 wersecie. Nikt nie może przyjść do mnie, mówi Chrystus, jeśli go nie pociągnie Ojciec, który mnie posłał, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Napisano bowiem u proroków, i będą wszyscy pouczeni przez Boga, każdy, kto słyszał od Ojca i jest pouczony, przychodzi do mnie. I tutaj widzimy wyraźnie, że dzisiaj, rodzi się od razu pytanie, jak my dzisiaj zabiegamy o to, żeby Bóg nas rzeczywiście mógł właśnie uwielbić, nasz Bóg mógł się uwielbić w tym, że my chwalimy swoim życiem Jego Syna. Czy my rzeczywiście dajemy się Ojcu przyprowadzać do Syna? Ktoś by powiedział, to jest przecież tylko początkowy element. To jest tylko element nawrócenia. Ojciec przyprowadza do Syna, nawracamy się, nieutracone. Słuchajcie, Ojciec prowadzi do Syna. Czy nie jest dzisiaj tak, że znowu po raz kolejny chrześcijanin myśli sobie, ominę Chrystusa, przyjdę do Boga, będę wielbił Boga, będę śpiewał Panu Bogu, będę nawet czytał o tym Panu Bogu. I myśli sobie, gdzieś tam w zanadrzu powstaje myśl, przecież nie jesteśmy w stanie wykonać tego, co chce Chrystus. A Bóg, przychodzi wtedy człowiek do Boga, a Bóg mówi do Syna. W Nim się objawiłem, w Nim się pokazałem, w Nim pokazałem Ci, jak żyć. Jeśli nie wykonasz tego, co mówiłem przez Syna do Ciebie, nie wejdziesz do nieba. Królestwo Niebieskie nie będzie Twoim udziałem. Nie wejdziesz tam. Ojciec prowadzi do Syna. Można to jeszcze bardziej zobaczyć, kiedy widzimy w słowach to, kiedy widzimy, że w 14 rozdziale, może otwórzmy, tam jest również o Ojcu. 14 rozdział. Znane nam dobrze, dobrze wersety. Odpowiedział Jezus i rzekł mu, 23 werset 14 rozdziału, jeśli kto mnie miłuje, słowa mojego przestrzegać będzie i Ojciec mój umiłuje go i do niego przyjdziemy i u niego zamieszkamy. Kto mnie nie miłuje, ten słów moich nie przestrzega, a przecież słowo, które słyszycie, nie jest moim słowem, lecz Ojca, który mnie posłał. Tutaj Chrystus mówi wyraźnie, kto mnie miłuje, słowa mojego przestrzegać będzie i Ojciec mój umiłuje go i do niego przyjdziemy i u niego zamieszkamy. Więc Chrystus nic nie robi bez Ojca, a Ojciec jest jedno z Synem. A Ojciec jest doskonałą jednością ze swoim Synem. Można powiedzieć, właśnie po to Go dał, po to dał Jezusa Chrystusa, żeby w Nim człowiekowi właśnie pokazać i cały czas człowiekowi dać swój plan.
Naprawdę, jak przyglądam się temu wszystkiemu, również temu szóstemu rozdziałowi Ewangelii Jana, widzę w nim zawarty Boży plan. Plan, który człowiek skutecznie próbuje, kiedy patrzę dzisiaj na ludzi, widzę, że człowiek skutecznie próbuje go pominąć. Wielu Bóg będzie musiał powiedzieć, nie wejdziecie. Ja wam mówiłem o moim synu. Ja was odsyłałem do mojego syna. Ja nawet więcej was przyciągałem do syna. Ja wam pokazywałem mojego syna, przyciągałem was do syna. Odrzuciliście syna, odrzuciliście mnie. Nie da rady pominąć Chrystusa. Nie da rady pominąć Jego słowa i powiedzieć, że dzisiaj to słowo nie jest potrzebne. Tutaj słyszeliśmy przed chwilą o tym, że można być człowiekiem, który gdzieś w tym wszystkim jednak nie słucha. Nie poddaje swojego serca Bogu. Gdzieś, gdzie nawet w pewnym momencie odwróci się z powodu ostrości słów. Wielu się odwróci. Wielu się odwraca każdego dnia od Chrystusa. Chcieliby go pominąć. Prorocy nie mieli takiej, można powiedzieć, takiej wielkiej, zaszczytnej okazji, jaką my mamy. Nie mieli oni. Oni wyczekiwali tego. Bóg im pokazywał siebie, ale również pokazywał im na Chrystusa. Również pokazywał im, że przyjdzie z pokolenia Dawida. Z pokolenia Dawida przyjdzie taki ktoś, kto tylko on będzie mógł być pośrednikiem między mną a między wami. Nikt inny. Nie da rady. To jest, można powiedzieć, jeszcze dużo, milion razy silniejsze, bym powiedział, od tego, jak my sobie nieraz jesteśmy w swoich pracach i mówimy droga służbowa. Drogą służbową jest najpierw przełożony mój, ten, który jest moim przełożonym, później jest przełożony nad tym przełożony i później jeszcze ktoś. Bóg wyraźnie zaznaczył, że pośrednikiem między nim a człowiekiem jest Jezus Chrystus. Jeśli Jego słów nie słuchamy, jeśli Jego słowa dzisiaj pomijamy, pomijamy całkowicie pośrednika, pomijamy całkowicie Chrystusa. Możemy sobie krzyczeć w stronę Boga, podnosić swoje ręce wysoko, gdzieś po prostu mieć swoje myśli. Ale jeśli pomijamy słowo Chrystusa, nie wejdziemy do nieba. Dlatego dzisiaj ta tak wielka odbywa się, można powiedzieć, selekcja, jakby to inaczej nazwać. Dzisiaj odbywa się sąd nad człowiekiem. Lepiej. Wielki sąd odbywa się dzisiaj już. Nad tym, co człowiek chce. Czy chce chodzić w światłości. Czy chce chodzić w światłości Bożego Słowa. Nie da rady bez kochania Chrystusa, bez kochania Bożego Słowa ostać się na tej ziemi. Możesz słuchać sobie słów, możesz mieć teologicznie rozwinięty swój umysł, naprawdę być człowiekiem takich wysokich, elokwentnych myśli, ale w pewnym momencie, kiedy nie uznasz Chrystusa w każdym swoim minucie swojego życia, Nie uznasz Chrystusa Panem. Bo to znaczy punkt pierwszy, robię to, co mówi mi Chrystus. Punkt drugi, wykonuję tylko i wyłącznie to, co On mi pokazuje. Szukam Jego woli, szukam tego, co On chce, nie ja. Umartwiam swoje ego, umartwiam swoje pyszne ja przez moc Chrystusową, z której narodził mnie na nowo. I tak moglibyśmy sobie mówić punkt po punkcie. Wyszczególniać. Co powinno robić dziecko Boże? A od czego dzisiaj tak wielu wpadających w cielesność próbuje powiedzieć, to nie jest taki wymagający Bóg. Zobaczmy Chrystusa, zobaczmy chociażby nawet to kazanie na górze. Czy ktoś by mógł powiedzieć na temat tego, kto wypowiedział to kazanie na górze, na temat samego Chrystusa, że On nie jest wymagający? On jest dużo więcej wymagający, niż sobie myślimy. Dlaczego? Dlatego, że On sam poświęcił wszystko. Że to Ojciec wymagał, On to uczynił. Ojciec wymagał tego, żeby ktoś przyszedł czysty na tą ziemię i wykonał Jego wolę w sposób czysty. Nie poddał się grzechowi, została złożona czysta ofiara. Ojciec tego chciał, żeby złożona była czysta ofiara. Wtedy dopiero, kiedy ta ofiara będzie złożona, dopiero wtedy Ojciec będzie mógł przebaczyć Bożemu, można powiedzieć, ludowi. I tak też to wygląda, tak się też to odbywa. Szósty rozdział, powracając jeszcze do stołu, szósty rozdział Ewangelii Jana. Tutaj wyraźnie widzimy, że w 31 wersecie ojcowie nasi jedli mannę na pustyni, jak napisano, chleb z nieba dał im, aby jedli. Wtedy rzekł im Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale Ojciec mój daje wam prawdziwy chleb z nieba. Ja jestem, 51 werset, ja jestem chlebem żywym, który z nieba zstąpił. Jeśli kto spożywać będzie ten chleb, żyć będzie na wieki, a chleb, który ja dam, to ciało moje, które ja oddam za żywot świata. Jak dzisiaj spożywamy, można powiedzieć, tą ofiarę, to oddanie Jezusa Chrystusa za żywot świata. Jak my dzisiaj to spożywamy? Jak my dzisiaj to jemy? Z czcią, z szacunkiem, z uwielbieniem? Czy przypadkiem nie jest tak, że jeszcze w sercach swoich gdzieś myślimy o tym, że to jest Król Królów, Król chwały, a jednak nasze ręce, nasze nogi, nasze oczy idą do czegoś, co jest nieprawe, co jest Jemu nieposłuszne. Naprawdę to jest wielki temat. To nie jest coś takiego, co moglibyśmy powiedzieć sobie, że to jest elemencik, który Bóg naprawdę nie weźmie sobie tak do serca w momencie, kiedy będzie miał wpuszczać do nieba.
Nie będzie chodziło o to. Nie. Właśnie jestem tego pewny, świadomy tego, że Bóg będzie się pytał, co zrobiłeś z moim synem? Czy spożywałeś, czy ofiara mojego syna miała dla ciebie tak ogromne znaczenie, tak potężne znaczenie, jakie miała dla mnie? Czy ona miała tak wielkie znaczenie dla ciebie? Czy spożywałeś mojego syna Jezusa Chrystusa? Jeszcze moglibyśmy patrzeć na to, jak z czego spożywali, z jakiego stołu spożywali w Starym Testamencie, ale powiedzmy tylko sobie o tym krótko, że ci ludzie, którzy spożywali, woleli wybierać stół Boży, chociażby nawet z księgi Daniela, ci młodzieńcy, którzy byli wzięci do Babilonu, byli wzięci do, można powiedzieć, do Babilonu, więcej, byli wzięci do, można powiedzieć, na dwór króla, mogli zjeść z jego, pić wina, jeść z jego posiłków, królewskich iście posiłków. Oni powiedzieli przez wzgląd na to, co Bóg powiedział przez Mojżesza, nie będziemy tego robili. Przez wzgląd na to, co Bóg powiedział. Czytamy o tym w trzeciej Księdze Mojżeszowej, o tym czytamy, począwszy od pierwszego wersetu trzeciej Księgi Mojżeszowej, bodajże 13 rozdziału. Czytamy o tym, że Bóg mówi, że będziesz jadł to i to będziesz spożywał. Oni pamiętali na to, że Bóg im to rozkazał. Dlatego powiedzieli, nie będziemy nic z tego jedli. Dajcie nam jarzyny i wodę. Będziemy z tego spożywali. Oni, zobaczcie, wybrali nawet ze względu na ten pokarm, ale ze względu na posłuszeństwo. Bóg im błogosławił. Ze względu na to, że wybrali posłuszeństwo ponad to, co mógłby z nimi zrobić ten król babiloński. Ponad to, co mogłoby się stać z ich ciałem. Oni wiedzieli dobrze, że ich Bóg jest na pierwszym miejscu. Dzisiaj tak samo to wygląda. Z czego spożywamy? Czy cały czas posłuszeństwo do Boga jest tym posłuszeństwem tak i amen? Naprawdę, niech Bóg nam w tym pomoże. Wiecie, a kiedy nad tym rozmyślałem dzisiaj, kiedy nad tym modliłem się do Boga, to doznawałem w swoim ciele to, co do normalne jest, kiedy doznaje dziecko Boże, kiedy po prostu musi się z tym zmóc, kiedy musi z tym się zmierzyć i myśli sobie, to nie może być coś, co po prostu sobie tak minę. To nie może być coś, co Chrystus w pewnym momencie powie, ty też odrzuciłeś moją naukę. Ty też odrzuciłeś spożywanie mojego ciała i picie mojej krwi. Czegoś, co poświęciłem za ciebie. Z tego stołu wybierałeś sobie tylko te kąski, które mówiły o zbawieniu, o darach, o czymś, co miałeś otrzymać, a nie o tym, że mówi o śmierci mojej i śmierci twojej we mnie.
O tym mówi Chrystus. Kiedy będziesz mnie spożywał, masz myśleć o tym, że już umarłeś dla swoich rzeczy. Ciało nie lubi tego słuchać. Nie lubi. Ale Chrystus mówi inaczej, do nieba nie wejdziesz. Jeśli nie będziesz spożywał mojego ciała i pił mojej krwi, jeśli nie weźmiesz tej ofiary do swojego serca i w tej ofierze nie znajdziesz swojej śmierci i w moim zmartwychwstaniu, Twojego zmartwychwstania, nie wejdziesz tam. Nie wejdziesz. Nie będziesz tym uczniem, który rozumie to. Oni mogli powiedzieć nawet, kiedy Chrystus do nich mówił, czy nie 12 was wybrałem, ale jeden z was jest diabłem. Po tym wyznaniu, kiedy Piotr powiedział, co tutaj Maciuś już czytał, co słyszeliśmy przed chwilą, kiedy powiedział to o Jezusie, wyznał o Jezusie Chrystusie. Zobaczmy, co Jezus Chrystus w tym momencie powiedział. Nie powiedział, och, wspaniali moi uczniowie, jak się cieszę, że chociaż wy przy mnie zostaliście. Ale on wiedział, że również przez nich, również wśród nich będzie przesiewanie. Że również wśród nich będzie ktoś, kto obróci się przeciwko niemu. Nawet więcej, wyda go na śmierć. Wyda go na wolę tamtych ludzi, którzy chcieliby go zabić. On wiedział dobrze. Dlatego on znał dobrze człowieka. On zna również dobrze nas. On wie o nas doskonale. To, że dzisiaj nas zachęca, to, że dzisiaj chce nam pokazywać swój stół, że nam pokazywać chce wszystkie pokarmy na tym stole i nie chce, żebyśmy sobie po prostu czynili z tego stołu taki, można powiedzieć, jak to dzisiaj się nazywa, szwedzki stół, że sobie wybieramy ten kąsek, że sobie wybieramy ten kąsek. Nie pozwoli na to. To nam się wydaje, że sobie możemy wziąć z Ewangelii, bo zrozumieliśmy z Ewangelii, że raz zbawiony, na zawsze zbawiony. Że możemy sobie to wziąć i to sobie tak po prostu trzymać i tym się tylko delektować, reszta rzeczy jest nieistotnych. Nie, na tym stole jest również nasza śmierć w Jezusie Chrystusie. Na tym stole przede wszystkim jest to, że jeśli nie pójdziemy do Boga i nie powiemy: Boże, pokaż jeszcze bardziej nam swojego Syna, żebyśmy jeszcze bardziej Go uwielbili i w Nim uwielbili Ciebie, to pójdziemy w całej swojej religii po prostu na wieczne zatracenie. Tak jak idą miliony, można powiedzieć, na tej ziemi. Tak jak idą tłumnie ludzie. Tak jak szli tłumnie ci ludzie, którzy byli już nakarmieni, może jeszcze pełne brzuchy mieli, a za chwilę usłyszeli te słowa i pomyśleli sobie, jak to można tak rzeczywiście słuchać. On tak przecież ostro mówi, bo Chrystus jest zdecydowany. On naprawdę jest zdecydowany, bo On wie, czego chce. On wie, czego chce. On wie, na czym mu zależy. To, że dzisiaj człowiek jest tak lekki, tak wydaje mu się, mam już naprawdę tak mocną wiarę, że jej nic nie zburzy.
Tak mocno stoję, stąpam po tej ziemi, że już nikt mnie nie wzruszy. To wielka obawa. Wielka obawa. Bóg zawsze ma prawo i zawsze będzie miał prawo zmienić swoje dzieci, docierać do swoich dzieci. Zawsze. To jest prawo Ojca. To jest właśnie prawo Ojca. Prawo Ojca, który zawsze będzie prowadził do swojego Syna Jezusa Chrystusa. Zawsze będzie prowadził do Niego. Do nikogo innego nie zaprowadzi. Nie zaprowadzi nigdy do cielesności. Nigdy do niczego złego nie zaprowadzi ten Ojciec. Nieraz ja mogę mieć jakąś myśl w stosunku do swoich dzieci. Mogę nieraz mieć taką myśl, że tym dzieciom coś podpowiem i w tym gdzieś będzie może jakiś błąd. I również mam świadomość tego, że może być błąd, że może gdzieś to dziecko po prostu pójść w pewną sprawę i powiem później, chwycę się za głowę i powiem: Boże, przebacz mi i proszę pomóż i weź Ty to w swoje ręce. Bo nieświadomie to uczyniłem, ale jest ktoś, kto nigdy się nie pomyli, kto zawsze swoje dzieci prowadzi w dobrym kierunku. Zawsze te dzieci zaopiekuje się tak nimi, że zawsze poprowadzi w jednym, do jednego, do swojego Syna Jezusa Chrystusa. To mnie zachwyciło. To jest podstawa. Ktoś by powiedział coś, dzięki czemu się nawracał. Ale również to jest coś, co chcę, żeby towarzyszyło całemu mojemu życiu. I to musi towarzyszyć nam nieustannie, że nie da rady, nie da rady być chwalcą Bożym bez wykonywania słów Jezusa Chrystusa. Nie da rady, dlatego muszę je zgłębiać, muszę je poznawać, muszę być z nimi nieustannie. Muszę właśnie karmić się, być w tej kuchni, gdzie przyrządza się ten posiłek, gdzie rzeczywiście mogę widzieć, jak powstaje Boże dzieło zbawienia. Jak rzeczywiście Bóg przez te swoje słowa otwiera jeszcze bardziej mi, jak wygląda Jego plan do człowieka. Muszę z tym być. Dzisiaj odbiega się od tego. Dzisiaj bardzo mocno się mówi o tym, że człowieku, korzystaj z mediów, korzystaj z tego wszystkiego, to szybciej przyprowadzi cię do Boga. Nie, nie ominiesz czasu rozwoju. W czasie rozwoju jest potrzebny każdy etap. I Bóg doskonale ma to przygotowane dla każdego swojego dziecka. Gdyż On dziecko przygotowuje na wieczność. Na całą wieczność przygotowuje swoje dziecko. I wszystko w tym swoim planie ma. Ale nigdy to nie minie Chrystusa.
Nigdy to nie minie Chrystusa. Nawet największe, najwspanialsze nauki tego świata. Można powiedzieć nawet nauki ludzi, którzy mają się za wielkich mężów Bożych. I gdzieś widzimy, że po prostu są piękne, pięknie wygładzone te słowa. To widzimy w tym momencie, kiedy gdzieś już ściągają z Chrystusa. Gdzieś odchodzą od tego Chrystusa, od Jego wielbienia, od Jego słowa. W tym momencie wiemy niebezpieczeństwo. Ojca już w tym nie ma. To dziecko powędrowało swoją drogą. To dziecko wyszło z domu. Poszło w swoją stronę. W tym domu jest porządek. W tym domu naprawdę jest porządek. Ojciec wszystko ma uporządkowane. Chwała Bogu. Amen.